Kompresor śrubowy Ingersoll Rand model siedem cztery jeden na silniku ISUZU czterocylindrowym. On się charakteryzuje bardzo małym spalaniem. Ten silnik był montowany w Oplach Astra bodajże. Taksówkarze go uwielbiali za prostotę, taniość eksploatacji, no i za małe spalanie oleju napędowego. Kompresor powinien chodzić, pracować na zamkniętej klapie. Palimy zawsze na otwartych zaworach. Czyli uchylamy, żeby łatwo było układowi wystartować. O, klapkami trzecia ręka by się przydała, ale odpalamy. Pracuje bardzo równo. No i maszynę gasimy na zamkniętych zaworach i sama zrzuca powietrze. Zresztą słychać. Bardzo udany model maszyny.